Także witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z serii na Polsce, bo, bo tamte serie już niestety wyleciały, albo tamte będą na live'ie. Chciałem wam dzisiaj zrobić live, nagrałem to oczywiście w sobotę dziesiątego, no nie udało mi się, no trudno, bo nie, bo znika cały czas wysyłania, bez wysyłania się nie da. Na początku zostawcie hashtag rem pięćdziesiąt pięć, przypnę wam serduszko. Zapraszam na social media, zostawcie łapeczkę, subskrypcję, bo może was wyświetlę, no jakby, jak będzie więcej po prostu subskrybentów, dlatego warto. A my co? Lecimy. No, po odcinku zebrałem kostki, ułożyłem je w miarę, w miarę. Tylko nie mogę jechać za szybko, czekajcie. Jest git. Nie mogę jechać za szybko, no bo spadną mi. Dlatego muszę w miarę powoli jechać. I nie robić gwałtownych ruchów. Dlatego no, o, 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 bo jeszcze mi zaraz byle. To jest tak ułożone, tylko żeby przejechać na moją gospodarkę, naprawdę. No bo to jest ten autobus, widzicie? Już tu nie przejadę. O, i tu przejadę. No. Kierunkowskaz na prawo, wycieramy sobie pyszczki i idziemy kurwa lajkować Bartkowskiego. I rura. I heja, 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 heja. Idzie fest. I napiszcie mi też w komentarzu, co mamy zrobić z tym Jasonem, ale to mniejsza. Tą furgonetką tam, co stoi. I czy mam grać w kamerze zewnętrznej, czy tak bardziej tak, czy mieszanie, na przykład teraz tak, później za chwilę tak, jak napiszcie, tak zrobimy. No tu bym wyjechał, ale po co mam się męczyć, jak można drogą.
Dobra, screenshoty porobione. Akurat mi się przydadzą, bo tam wstawić na zdjęcie czy coś na mojej, na mojego Discorda, no to wiecie. Fajnie tak się wstawić, nie? Jestem na swojej gospodarstwie, nie wiem, gdzie to się rozładuje, ale powiem wam jedno. Na pewno będzie to tu. Dobra, zajedziemy gdzieś tak. Dobra, trzydziestka niech stoi. A my co? Mm, weźmiemy pięćdziesiątkę piątkę, odepniemy. Ostatni raz widzicie pięćdziesiątkę piątkę w tym stanie. Bo jedzie do remontu, jedziemy nią. Nic nie jedzie? O kurde. A remont będzie miała tam u jednego typka tam w mieście przeprowadzany. Dlatego muszę mu jechać zawieźć. O, to była ta furgonetka pana Jasona Gerulli, największego mordercę poprzedniego sezonu. Chyba powróci. Kto wie? Ten wie. I rura. Idzie fest. Jeszcze w niej migacze, wszystko działa, patrzcie. Zdrowa pięćdziesiątka piątka. Ale na ten teren niestety potrzebuję mu jeszcze będzie tak. Mogę wam zdradzić, co będzie w niej robione. Na pewno będzie mechanicznie zrobiona. Na pewno napęd będzie do niej założony. cztery na cztery. Kabina będzie wywalona i dawana nowa, wygodniejsza. Co by tu jeszcze wam, co by tu jeszcze powiedzieć o niej, co tu będzie w niej robione? Hmm. No i na pewno będzie pomalowana oryginalnie. Tylko nie, i to będzie kolor czerwony. Jak sami widzicie, tu jest taki kolor czerwony, tylko że ten czerwony już jest wyblaknięty, no i niestety, no, no co ja mam powiedzieć. Yy, na pewno rejestracja będzie zmieniona na nową. Będę musiał pojechać do urzędu i ją zmienić na tą nowszą, bo, a tą sobie zapamiętam, tą sobie gdzieś tam do garażu powieszę czy coś.
Chyba że nie da się zmienić tej rejestracji, no to zostanie tak ta sama. No lampy z przodu będą zmienione na sto procent, na, no, no tak, żeby była po prostu jak z fabryki, no tylko że będzie miała napęd dodany i turbo. No to chyba takie mniej ważniejsze rzeczy. I teraz gdzie ten typek mieszka? Mm, poczekajcie, się zapytam kogoś. Poczekajcie, co? Ło, kurwa, mówiłem. Ja się zapytam, czy tu mieszka jakiś... Mhm, to nie tu, dobra. Ale pali od strzała. Ło, kurde. Ty pajacu jeden. Wyjeżdża mi tego z, z głównej drogi. Mm, nie, to nie tu. Czekajcie, albo to tu będzie. Albo tu. Czekajcie, ja się zapytam. Mm, albo to jest jak, to nie jest wejście. Czekajcie, gdzie to jest wejście? A puk, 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 puk. Dzień dobry. W jakiej sprawie pan przyjął? A, bo ja tam mam takie sprawy, bo tutaj jakby w okolicy gdzieś pan mechanik i tak się pytam, gdzie tu jest. Chodź pan, poka- chodź pan, to pokażę panu. O, jak widzi pan, przyjechałem tu pięćdziesiątką piątką, ale za szansę nie mogę go znaleźć. Proszę pana, on będzie w tym domu, tam, tym, tym dachu, co tam wystaje, tam za tym, za tym nowym garażem. No, dobra, dobra, to dziękuję. Ręka Ryśka. Ręka Ryśka, po. Dobra. Dobra. Typ nam powiedział, że to w tamtym domu, co widzieliśmy pierwszego. Czyli trzeba nawrócić, prawie, przepraszam. Widzicie? Ona ma chyba turbo nawet założone. Poczekajcie, to był ten. Bo tutaj miałem się umówić z nim na remont, że mi wyremontuje ją. I kazał mi ją zostawić gdzieś tutaj. Dobra, poczekajcie, bo ja to tam nie wierzę. Rumuny przyjdą w nocy czy coś i dopiero będzie zamykać ją.
Dobra. Go nie ma, ale kazał mi zostawić, a ja muszę mu... Ja mam na koncie siedem tysięcy, dlatego ja muszę mu piątkę dać za to. No ale to chyba nieważne. No ale ja będę teraz na nogach musiał iść albo... Dobra. Co w dalszej części odcinka? Cyklop stoi tu jeszcze. Dobra. Pojedziemy koledze jeszcze odwieźć tą ładowarkę do sklepu. U, u, u. Milona jedzie. dwadzieścia jeden. No to tak jak trzydziestka w sumie. Jedziemy. I zakończymy wtedy odcinek. Na pewno. I to byłoby chyba na dzisiejszy odcinek tyle. Na następnym odcinku myślę, żebyśmy już mogli chyba talerzować pole. Bo by chyba akurat sześćdziesiątka, albo nie wiem, bo sześćdziesiątka i tak nie wróci. Hmm, a może? Na następnym odcinku, czyli tak no na pewno to może ta sześćdziesiątka jeszcze, pięćdziesiątka piątka, przepraszam, by wróciła z tego remontu. I byśmy ją, byśmy to zaczęli talerzować nasze pola uprawne. Facet, ty tam z tyłu. Weź, dobra, niech przepuścimy go. No jedź, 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 jedź. Przepuścimy go, bo on to szybszy, aby ja bym kogo zatrzymywał. Ładowarka fajna, bo chociaż mi pomogła załadować te głupie... Ten głupi owiec, za który zrobiłem cztery i pół tysiąca. O, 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 i mówiłem o tym. Trudno. I rura. Ja bym sobie taką ładowareczkę zamiast tamtego cyklopa kupił, no ale ta ładowarka droga jest niestety. Ładowarka chyba z pięćdziesiąt, nie no, pięćdziesiąt tysięcy ona kosztuje czy coś. No ja nie mam jeszcze tyle. Na pewno w przyszłości gdzieś tu kupimy jakieś pole, no bo nie, to myślę nadzieję, żeby tu gdzieś kupić, nie?
Także będzie, jest coś do roboty. E, a, ja wam na Discordzie zadałem ankietę. Tam na moim jednym z kanałów jest, tam jest, tam jest kanał ankieta i tam jest ankieta stworzona, czy chcecie odcinki trzydziestominutowe. Może niektórzy nie są na moim Discordzie, na który też zapraszam, link w opisie jest tam cały czas. I czy byście po prostu, to nie czy byście po prostu, tylko czy, albo tutaj mi napiszcie w komentarzu, czy chcecie odcinki trzydziestominutowe. Bo ja mogę takie coś dla was zrobić. Będzie może trochę, będzie dłużej się już renderowało i wrzucało na YouTube'a, ale byście mieli akurat trzydzieści minut odcinka. Dlatego napiszcie mi, czy chcecie tak, czy nie. No oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby was nic nie ominęło, na przykład takie jak live'y, mm, filmy. No i nie tylko takie rzeczy, bo jakieś eventy, zaś jakbym był, bił tysiąc subskrybentów, to na pewno bym wam zrobił jakiś konkursik, jakiś giveaway, o, coś tego typu. Bo nie wiem, na przykład na pięćdziesiąt, nie no, może na pięćdziesiąt to nie. Mm, no, na może P S C bym wam zrobił, albo na... O, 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 gościu, facet, ja pierdolę. Chodzi jak mumia jakaś, no tu. Widzicie? Będzie na mnie, że ja go potrąciłem. Yy, gdzie on mi to kazał? A, koło samochodu mi kazał to odstawić. O, panie, ju, Juza będzie na mnie, bo ja tym jeździłem. Poczekajcie, to zostawimy tak jak... Dobra. Mm, teraz jak... Teraz będę musiał niestety już na pieszo wrócić, dlatego no... O, bryłka złota, o. Może jakbym znalazł, to bym coś wygrał, nie? Mówię, że nie. Mm. Aby się śmiesznie wtedy złożyło, nie? E, dobra. No może zaryzykuję, bo zagram w takie, takie coś, że ten konkurs, jakiś konkurs, gdzie się zbiera bryłki złota czy coś i bym po prostu wtedy zarobił mi, ty, jakiegoś miliona, pewnie tam było chyba maksymalnie do tego. A my co? Yy, powiecie, co macie zrobić, a ja będę się żegnał, także kurwa mać naura.